Z Ewangelii według świętego Jana. Bóg przecież nie posłał swojego Syna na świat, aby go sądził, lecz aby go zbawił. Jezus Chrystus wytrwale przypomina nam, że miewamy niestety w swoim życiu bardzo mylne wyobrażenie na temat Pana Boga. Żyjemy w lęku, wyobrażamy Go sobie jak sędziego, który będzie nas rozliczał z naszych win, jak prokuratora, który siedzi na chmurze, zapisuje w Wielkiej Księdze wszystkie nasze winy, po to, żeby potem na sądzie ostatecznym mieć argumenty przeciwko nam. Ale przecież, gdy czyta się Ewangelię, widać bardzo wyraźnie, jak mylna to jest wizja, jak kłamliwa, jak zmanipulowana. Jezus Chrystus objawia nam oblicze Boga, który w niczym nie przypomina okrutnego, podstępnego, złośliwego sędziego. Mówi nam o swoim Ojcu Abba, tatuś, żebyśmy się uczyli zupełnie nowego spojrzenia. I pewnie ta nauka zajmie nam całe życie, ale już dziś trzeba zacząć uświadamiać sobie z chwili na chwilę. Nie spotykam sędziego, który będzie mnie drobiazgowo rozliczał i miał przeciwko mnie paragrafy. Spotykam Boga, który bardziej niż ja pragnie mojego zbawienia. Do zobaczenia jutro.